Widzowie, z tej strony Lufer, zostawcie suba i łapkę w górę dla Martyny, bo sama się starała nad tym filmem, więc zostawcie i oglądajcie.
Zostawił mnie. Woli te dinozaury ode mnie. Zostaw mnie, Rosia. Chcę być już sama. Na zawsze. Do końca życia. Lufer to głupek.
Córciu, płaczesz już całą noc i pół dnia. Co się dzieje? Mogę wejść?
Nie!
Ale proszę. Co się stało? Wednesday! Martwię się o ciebie.
Nie mów do mnie Wednesday! Jestem Martyna! Lufer do mnie mówił Martyna! Cześć widzowie, ja jestem Martyncjusz i witam was na moim kanale i to był mój drugi odcinek. Przepraszam, że płaczę już na drugim odcinku, ale bo ten głupek mnie zostawił, Lufer. I proszę was kochani, jedna łapka w górę to 1% więcej szansy, że Lufer do mnie wróci. Ale pewnie do mnie nie wróci, bo jest głupi. Nie no, nie jest głupi, ale on jest kochany, ale tęsknię za nim, naprawdę widzowie. Strasznie za nim tęsknię i nie mogę bez niego żyć. I jest mi po prostu smutno. I napiszcie komentarz, Wednesday będzie dobrze, Luferek wróci, to przypnę wam serducho.
Wednesday!
Nie mów do mnie Wednesday, jestem Martyna.
Przepraszam. Zrobiłam ci twój ulubiony placek.
Serio? Dobra, idę.
Naprawdę? I to tylko o to chodziło?
No bo tak. Czemu drzwi są otwarte?
Pewnie Fester gdzieś wychodził. Boże, ten tort głupi, nie no.
Jest piękny, zostaw go, jest piękny, kolorowy. Kocham kolory.
Żegnam. Nie! Nie kochasz kolorów.
Kocham, kocham.
Nie. Już jeden kolor ci zostawił. Nie, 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 nie. Będzie dobrze, Wednesday, znaczy Martyna.
Ciebie ojciec zostawił.
Ale nie, bardzo go kocham. On mnie kocha, ja go kocham, on mnie kocha, Rosia mnie kocha.
To gdzie jest?
No w pracy, a gdzie?
Ale nie ma go na górze.
No prowadzi teraz zakład pogrzebowy.
A może mnie pogrzebać?
Nie, Wednesday, to tylko chłopak. Nie możesz się tym przejmować.
Daj mi to, daj mi to.
Nie, nie, nie.
Daj mi to.
Sio, sio. Oj.
Daj mi.
Ale masz krzepę w łapach.
Matka? Wednesday, musisz pamiętać, że to tylko chłopak, nie możesz się tym zajmować, przecież jeszcze do siebie pewnie wrócicie. Albo znajdziesz jakiegoś lepszego.
Ale on woli dinozaury ode mnie.
No nie, no tego kwiatu jest pół światu.
On woli dinozaury ode mnie. On woli przytulać dinozaury i je całować.
Nie woli dinozaurów! Jakie dinozaury? Co ty gadasz?
On poleciał do dinozaurów.
Jakich dinozaurów? Dinozaury nie istnieją przecież. Istnieją tylko duchy, czaszki, takie chodzące.
Otwórz to, muszę tam wsadzić głowę.
Nie!
Otwórz.
Rąsia! Atakuj!
A!
Rąsia? No a!
<laughs>
Nie mnie! O, gnojku.
O, użyj to na mnie, proszę.
Cia! Żegnam z domu! Będziesz miała dzisiaj gości Wednesday.
Jakich gości?
Zobaczysz. O! Już są.
Was ist das? Como estás? Kto tam? Halo, como estás?
Cześć, Wednesday.
Twoje przyjaciółeczki.
Siema!
Jakie przyjaciółki?
Cześć!
No, przyjaciółki.
Mamo, one są ubrane kolorowo.
No, tata jest trochę taka na czarno ubrana.
No, czarny jest piękny.
No, a reszta jest jakaś troszeczkę dziwna, ale to nic. Zapraszam do...
Zwariowałaś? Przecież one są ubrane kolorowo. Nie ma bata, że wejdą do domu.
Musisz wyjść do ludzi, rozumiesz? Musisz...
Ty sama musisz wyjść na pogrzeb.
Zapraszam na górę. Zapraszam.
No nie.
Zapraszam na górę, proszę panie. Na górę! Mówię na górę!
Dziękuję.
Boże święty, co ona
Dobrze.
Dobrze!
robi?
Pani krzyczy.
Matko Boska, widzowie.
No na górę, dalej, dalej.
Boże święty.
Do pokoju Wednesday.
Tutaj to?
Tak, tutaj.
To?
Proszę, proszę. Wednesday, proszę. Miłego, Rąsia też idź.
Co tu się...
Czarno tu.
Cio!
No.
Ja też to czarno widzę. O.
Macie sprawić, że ma być szczęśliwa, bo inaczej użyję siekiery. Na was wszystkich.
Dobrze.
Dobrze?
Tak.
Będzie więcej Rąsi.
Dobrze.
Żegnam.
Za gruba jestem, żeby się zmieścić pod łóżko.
A, i krzyżyk na drogę.
Martyna, mamy taki plan, że na początku możemy zrobić ci metamorfozę.
Jaką metamorfozę? Ja się na żadną metamorfozę nie...
Makijaż, wiesz, nowy strój, nowe włosy, nowa
Co? Co to jest makijaż? Co to jest makijaż? Co to jest makijaż?
Może dziewczyny różowe włosy.
Tak.
Tak, super pomysł.
Nigdy w życiu nie będę miała różowych włosów. Boże święty widzowie, czy wy słyszycie to, co ja słyszę?
To właśnie nigdy w życiu teraz nastało.
No, my już mamy wszystko.
Nastała to...
Tak.
Nastała to ty nastałaś. Nie będę robiła żadnych włosów, ja nie.
Proszę pani, bo Wednesday...
Nie chcę różowych włosów!
Jak to?
Rosia, chodź, Rosia, chodź, Rosia, chodź, Rosia, chodź, Rosia, chodź, Rosia.
Masz ich słuchać. Gdzie ty jesteś?
Na górze.
Tam jest u góry.
Wracaj tu albo się wyprowadzę! Szatanie! Gdzie ty jesteś?
Na dachu, za oknem.
Wracaj tu już!
No dobra. O Boże, nie mogę teraz wejść.
Zapraszam panią. Na dół, dziewczyny, macie ją przebrać.
Dobrze.
W tej
A możemy do
Dobrze.
chwili.
lufra do łazienki?
Ogarniemy to.
Mamo?
Nie, nie możecie.
Ale tylko on ma łazienkę w tym domu.
No dobrze.
Nas przecież nie stać. Dobra, przebrałam się.
No to chodź na dół.
Widzowie, ja teraz jeszcze nie widzę tego skina, ja go wam pokażę dopiero jak
Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
one tam będą. Więc zostawcie proszę was łapkę w górę za te tortury, bo ja po prostu umieram, umieram.
Wednesday przed kominek.
No, jestem.
Ale
Ulala.
Ale ładne.
ładny.
Mogę zobaczyć?
Pasuje ci do oczu.
Tak możesz.
Zanim widzowie zobaczycie, zostawcie proszę subskrypcję, please. Dobra widzowie, 3, 2, 1. Uuu, ulala, duhuhu, hasta la vista, baby. Która z was mi to przygotowała? Bardzo ładny.
Ja przygotowałam.
O, dziękuję, piękny jest, piękny, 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 dziękuję. Ten mi się podoba. Czy to koniec?
Nie.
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 To dopiero początek.
To dopiero
Kola, ona jeszcze nie widziała
Cieszę się.
początek.
mojego.
Jak mam być szczera, to mi się to bardzo podoba. No, oprócz tego, że ogólnie chciałam tylko zauważyć, że w tym skinie jedna nogawka jest krótsza od drugiej. Nie mam krótszych nóg, ale bardzo ładne, bardzo mi się podoba, dziękuję. To kolejny, tak? Mam iść po kolejny?
Tak.
Tak, idź już po kolejny.
Tak, tak. Biegnij.
O lol, sama chciała.
To ja biegnę, biegnę, biegnę,
No.
Ja też zaś.
Widzi pani, mamy...
biegnę, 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 biegnę.
Drugi to będzie przepiękny. <laughs>
Byłam też zdziwiona.
Czemu ja nie mam łazienki, a luferek ma? Znaczy, no rozumiem, że ja jemu w sumie zbudowałam tą łazienkę. No i mimo wszystko. No dobra, przebieram się. Tu. O Jezus, widzę swoją rękę! Matko Boska, co ja jestem? Napromieniowana? Boże święty, wyglądam jak ten zielony youtuber. Dobra. Idziemy. Uwaga, idę, głowy do dołu!
Okej.
Okej.
Idę, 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 idę. Boże święty, widzowie, ja się boję, ja się boję. Dobra. 3, 2, 1, proszę!
Wyglądasz...
Wyprowadzam się. Żegnam.
Wyglądasz jak karias.
Wyglądasz jak karet, właśnie.
Aha.
Jesteś taka zielona.
Mamo! Dobra, widzowie, uwaga. 3, 2, 1.
Wyglądasz jak klaun. Albo jak myszka Miki.
Wychodzę z serwera.
Nie no, nie jest tak źle.
Jest okropnie.
Mamo, odpal linę.
Dobrze, już idę.
Nie, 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 nie.
Tak, robisz!
O!
Proszę ją zostawić. Ona jeszcze nie jest gotowa na wszystkie stylizacje.
A!
Jeszcze są dwie, więc chodź, bo ja dwie przyszykowałam, nie po to je robiłam na górę.
Nie?
Nie, ja nie chcę już na to patrzeć.
To ja przygotowałam.
Idę gotować, idę zmywać naczynia.
Ugotuj mi z kalamandry. Dziękuję.
Dobrze.
Dobra, ja się idę przebrać. Nie mówcie luferkowi, proszę was, nigdy w życiu, że kiedykolwiek byłam coś takiego brana. Boże, wiecie jak ja wyglądam? Jak Katy Perry w jej jednym teledysku z Last Friday Night. Serio, tak teraz wyglądam. Ona miała taki strój. Jak gdzieś znajdę jej zdjęcie, to może wstawię z tego teledysku. Dobra, widzowie, przebieram się teraz w kolejny strój. O, ciekawy kolor.
Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Czekajcie. Dobra, okej, widzowie, słuchajcie. Mam w ogóle trochę stresa, bo ja mam zamiar ten jakiś najlepszy, najlepszego skina. Mam zamiar w najlepszym skinie, który sobie wybiorę. Uwaga, idę, głowy w dół! W
Okej.
Dobra.
najlepszym skinie, który mi się najbardziej spodoba, mam zamiar się pokazać w takim skinie lufrowi, więc wiecie.
Okej.
Możecie też oczywiście pisać w komentarzach później, który strój wam się najbardziej podobał. Dobra! Akcja!
Uuu, fajny.
O, fajny.
Jednak ten kolor ci pasuje.
No.
Dobra.
No, może być.
Mogę już zobaczyć?
Tak, możesz.
Tak.
Dobra, 3, 2, 1.
Tak.
Wyglądasz jak jakiś duch.
Wyglądam jak moja babcia.
Tak. W szpitalu.
Czy ja mam kalosze na nogach? Halo! Czy to są kalosze?
Tak jakby.
Nie, to są twoje buty.
To wygląda jak kalosze. Kto to robił?
Lucy?
Już?
To wygląda jak... Chodź tutaj, chodź tutaj. Co ty na wsi mieszkasz? Krowy doisz? Krowy doić! Już, już, dawaj! Jezus. Czy wy to widzicie, widzowie? Czy widzicie tą rękę? Boże święty. Czy ja mogę na się założyć ten szlafrok? Please, please, please. Nie, nie mogę. A mogę się Czekajcie, może jak się schowam, to by mnie nie zauważył.
Wednesday na dół!
Idę! Boże święty, widzowie.
Teraz!
Musicie naprawdę zostawić łapkę w górę za to, jak ja tu jestem po prostu traktowana. Głowy w dół! Boże święty, widzowie.
Okej.
Przecież ja tutaj... Nie, nie. Widzowie, to jest fioletowe, różowe. Dobra. Głowy do góry!
Powiem tak.
Mój różowy był chyba ładniejszy.
To za dużo dla mnie. Adios.
Mogę zobaczyć?
Do widzenia.
Tak możesz.
Miłego dnia.
Do widzenia.
A!
Mogę jeszcze swojego różowego dać?
Wygląda przepięknie.
Powracam z mlekiem!
Idę stąd. Nie, idę stąd. O, mój tata nie wrócił. Idę stąd. Idę. Ja nie, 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 nie. Wiecie co? Wiecie co? Mamo! O, dobra, okej, dobra, dobra, okej, dobra, dobra. Nie, ja już tu zostaję do końca swojego życia.
Nie, ja tam przyjdę do ciebie, jak się przebierzesz się.
Czy wy to widzicie, widzowie? Ja mam różowe włosy i brązowe brwi. Dobra, widzowie, mam już ostatni strój na sobie. Widać, że różowy, Boże. Ale idę. Boże, myślałam, że coś tu widziałam. Dobra, idę. Uwaga, głowy w dół!
Okej.
Boże święty, Boże święty, Boże
Tak.
Oki.
święty, ale się stresuję, ale się stresuję, ale się stresuję. Ronsia, bardzo źle wyglądam? Okej, dobra, no to fajnie, no to super, no to świetnie, dobra. A zanim jeszcze, kochani, zostawcie komentarz, który strój wam się najbardziej podobał.
No.
Zostawcie łapkę w górę, bo one mnie tutaj po prostu, nie wiem, ja tu się czuję po prostu, nie wiem, zaraz skoczę do tego kominka. I no.
Oj tam, przesadzasz.
Głowy do góry.
Przesadzasz.
Ja już muszę iść, pa!
Mogę zobaczyć?
Tak, możesz.
Dobra, 3, 2, ale nie chcę. 1.
Jak ci się podoba?
No tak trochę.
Nie podoba się. Wiecie co? Wynocha z mojego domu! Won!
Wynocha!
Won! Won! Już!
Nikt was tu nie zapraszał!
Nie! Do
Pani nas
Głodomorny.
widzenia!
zapraszała.
Do widzenia!
No właśnie.
Mamo.
Ej, bo to niezmywalna farba jest.
Co?
O, dobra, wiemy! To pa, pa!
Mamo, błagam, musisz mi to zmyć. Błagam!
Córka tego nie da rady zmyć, to trzeba uciąć. No poczekaj!
Nie, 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 nie.
Poczekaj, no. No naprawdę się nie da, no. Uwierz mi.
Moje włosy, ja nie chcę być łysa! Widzowie, widzimy się o godzinie 18 na moim pierwszym live'ie! Jak będziecie, to napiszcie w komentarzu. Do zobaczenia, pa pa! Kocham was!